Jak ustawić zegarek w takim ustrojstwie Ariston, prawdopodobnie F M dwadzieścia siedem?
Południe Polski to nieco mgła rana deszcz krajowych i autostrad w Lubelskie do kierowców ostrzec pojazdem. W Małopolsce mgła może jeszcze ograniczać widoczność. Nawet sto miliardów złotych może dostać Polska na ratowanie klimatu. To na razie propozycja Komisji Europejskiej. Pieniądze mają być przeznaczone dla regionów najbardziej uzależnionych od węgla. By je dostać, Polska powinna wziąć się do roboty i jak najszybciej przedstawić plan odchodzenia od węgla, mówi Marta Anczewska z W W F Polska.
Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Wielkopolska czy Lubelszczyzna będą proszone o przygotowanie terytorialnych planów transformacyjnych. Kiedy komisja zatwierdzi taki plan na następne dziesięć lat, wtedy region może ubiegać się bezpośrednio o środki.
Przypomnijmy, że nasz kraj jako jedyny w Unii nie dołączył przed miesiącem do porozumienia w sprawie neutralności klimatycznej. Nie będzie strajku we wrocławskim M P K. Związkowcy porozumieli się z władzami.
Jakoś tak.
Pracownicy domagali się podwyżek i dostaną.
Tu jeszcze można głośność alarmu ustawić.
Od pierwszego lutego po dwieście złotych na pracownika, kolejna od pierwszego września średnio po dwieście złotych na pracownika i